Cześć, witajcie. Yy, tak jadę i słucham radia. Akurat teraz stoję. Co to wyrabiają na tym świecie, wam powiem, to się w pale nie mieści. Normalnie się nie mieści w czaszce. Wymyślili karę za składowanie ziemi na swojej działce. Ludzie, przecież to jest kurwa chore. To ktoś otwiera budowę i nie może ziemi sobie swojej, na, ze swojej działki składować obok, bo to jest odpad. Jeszcze teraz słuchałem, yy, że podatek od tarasu mają <laughs> wymyślić. No ja pierdolę, no jak ktoś ma zadaszony taras, ma być podatek. Powiem wam, już kraj jest taki bidny, schodzimy na psy, za wszystko chcą pieniądze. Co kurwa byś nie, nie zrobił, gdzie byś nie ruszył, za wszystko chcą pieniądze. ZUSy? Okej, zawsze to było. Ale podatek zdrowotny. Jeśli ja idę do lekarza, kurwa, za wszystko płacę. To na chuj mi ten podatek zdrowotny, kurwa, jak idę wszędzie prywatnie. Może by tak się wzięli i dali starszym ludziom, kurwa, bo co niektórzy to nie mają za co żyć. Są ludzie, którzy naprawdę, kurwa, nie mają za co żyć, wierzcie mi. Jeżdżę po tych klientach trochę, widzi się. Ci napychają do góry kabzy. Ja nie mówię, bo też prowadzę firmę i też są z tego jakieś pieniądze, ale każdy może sobie założyć firmę, każdy może sobie y, dyktować ceny, ale oni wszyscy w rządzie żyją z naszych pieniędzy, z naszych podatków, z twoich, moich, więc jakaś kultura powinna być.